Po jakby nie patrzeć rozczarowującym starcie, pora sprawdzić, czy chociaż reszta serii trzyma jakiś poziom.
To pora już, więc chodź w drogę rusz. Dziwaczne światy zwiedzać tu. Są Finn i Jake i król i Betty. Co czeka dzisiaj nas to przygody.
Pora na przygodę.
Dlatego już zaczynajmy.
Zimowe światło.
Szymon przedstawia, jak wygląda sytuacja i od razu obmyśla plan idealny.
Dostaniemy się tam kanałami.
Czyli to jedyne wejście?
Nie, a czemu?
Przeszywające zimno dociera aż do chmur, ale król daje braciom swetry z wyszytymi twarzami ich przyjaciół.
Dzięki.
Tak więc odpowiednio wyposażone trio skacze, przebija się i wpada do kopuły, gdzie jest nie tylko lodowato, ale też całkowicie czarno.
Witam w mojej posiadłości.
Podróżując saniami nie tylko przedzierają się przez ciemność, ale też odkrywają skąpane w mroku lodowe wersje golema, cyklopa czy gieniów.
Wyjdziesz z tego, mały.
Tutaj!
Tak.
Po długim błądzeniu w ciemności udaje im się dostać do lodowego zamku, gdzie czeka już na nich orkiestra lodowych lisów. Jake'owi rośnie sopel i mamrocze coś o swetrze. Wtedy wchodzi Patrycja, która w tydzień minimalnie urosła. Dodatkowo mówi, że nawet jakby chciała, nie może przywrócić O do stanu pierwotnego, bo czar, który rzuciła na królewny, by je omamić, przejął nad nimi kontrolę oraz zamienił je w potwory.
Potworność.
Podczas gdy Patrycję dręczy sumienie, a Jake zamarza żywcem, Szymon nareszcie znajduje dziwną panią.
Dziwna pani. Przyjaciele, w nogi!
Finn bierze Jake'a i z pomocą Szymonowego haku wraca do chmur. Drużyna się przegrupowuje, a Finn trafnie zauważa, że to nie Betty, tylko Patrycja utrzymuje czar. Groff jednak mówi, że gdyby miała księgowidło, mogłaby stworzyć przeciwzaklęcie, ale problem, że już lata temu Finn rozjebał księgę o kolano. A przynajmniej tę primową, bo podczas spotkania człowieka Finna od razu skonfiskował jego wersję księgowidła. Tutaj rozpoczyna się czwarty odcinek o tytule Betty próbuje coś podziałać z księgą, ale Finn ma A D H D i cały czas próbuje jakoś pomóc, a tak naprawdę tylko przeszkadza.
Chmurcio.
Czy pies mógłby się tym zająć?
Jake mówi Finnowi, że odkąd wrócili z wysp jadą na oparach, więc wraz z bratem idzie się zdrzemnąć. Reszta jest tak pochłonięta księgowidłem, iż nawet nie zauważa, że chmura z braćmi odlatuje.
Jak się stąd wydostaniemy? Jake!
Jake postanawia, że po prostu zlecą na dół, ale w locie nagle zawraca, po czym w ciszy idzie się kurwa odlać.
Nie mogłeś tego załatwić w locie?
Zamiast ponownie próbować zlecieć, Jake otwiera salon fryzjerski będący pretekstem do przeprowadzenia głębokiej rozmowy z Finnem, no i też skipnięciem czasu.
Terapia fryzjerska działa.
Finn otwiera się przed bratem i mówi o swoich obawach, że ta akcja z żywiołami to skutek jego zaniedbań. Z kolei Jake wyjaśnia, że martwi się o panny i szczeniaki. Gdy obaj już wyrzucili to z siebie, od razu zrobiło się jakoś lżej. I nie, to nie jest nawiązanie do tego, że siedzą na chmurach. Zaczynają śpiewać, aż tu nagle przylatuje chmura z drzwiami, za którymi kryje się Kibel okazuje się być pułapką,
Toaleta!
To nie toaleta!
To jakiś dziwny stwór!
To bez znaczenia, nie wytrzymam.
A Finn, żeby uratować brata, szybuje między chmurami na marynarce niczym Link. Chmurcio zabiera ich z powrotem do Szymona i Betty, a w nagrodę dostaje właśnie tą marynarkę. Groff odkrywa, że da się cofnąć zaklęcie Patrycji, ale będą do tego potrzebne trzy klejnoty z koron królewien. Bracia po tym, gdy podnieśli się na duchu, gotowi są przyjąć nowe wyzwanie.
Hej, byliście u fryzjera? Beze mnie?
A celem tej przygody będzie...
Centrala szlamu.
Tak więc bracia zostają opuszczeni na ziemię, gdzie Jake trafnie zauważa, że
Miasto szlamu jest ohydne.
zakładają kamuflaż i udaje im się dostać do areny, gdzie Finn wypatruje klejnot wewnątrz królewny, ale szlam skutecznie blokuje go przed sięgnięciem po koronę.
Królewna urosła. Za, za, zapora!
Bracia wpadają na K G K, a właściwie K G S, ale ich rozmowę przerywa pojedynek na parkiecie, gdzie mierzą się kołski i misie. Zwyciężczynie dostają się do wnętrza królewny, jakkolwiek by to nie brzmiało, i zostają wchłonięte.
Nowy plan.
Tak więc Finn, Jake i K G S sami stają do walki, ale przegrywają walkowerem, gdy smyczka wpada do nosa królewny szlamu.
Zawaliliśmy.
Okazuje się, że karą dla przegranych też jest wchłonięcie, <laughs> tylko że dupą. Finn łapie koronę, ale powoli zaczyna się przemieniać. Jake natomiast już całkowicie oddał się szlamowi.
Jake!
K G K zostaje odrzucona, a wraz z nią wypluty zostaje Finn.
Zawsze wygrywacie! Racja, K G K.
Finn wraca na chmurę bogatszą o koronę i królewnę, ale już bez brata. No i tutaj kończy się odcinek pięć oraz druga część żywiołów. Jak dobrze wiecie, za tydzień kończymy i od razu podsumujemy sobie całą miniserię. Natomiast na chwilę obecną to byłoby na tyle. Dzięki, cześć!